Piwo już się gotuje, wobec tego wrzucamy 15 gram chmielu Mozaik. Bardzo ładnie pachnie. Okay. Taka garstka, a czyni cuda. I od tej chwili 50 minut na gotowanie. No to witam Was serdecznie. Jest godzina, co prawda, przed 15. No mam zegarek, a udaję głupa. Jest godzina 15, ale jest ciemno. Skończyłem warzyć Smoked American Wheat. Chociaż błagam, pozwólcie mówić mi wheat, jakoś tak, wheat, wheat, wheat. Tweet, tweet, tweet. Wyszło tego, zaraz zobaczymy zresztą, ile tego wyszło. Osad stały jest oddzielony, zimny, przepraszam. Osad zimny jest oddzielony, wobec tego nalewamy, napowietrzając starym, dobrym sposobem. Kilka razy. Wyszło 16 litrów. Chcę to jak najlepiej napowietrzyć, wobec tego w jak największej wysokości, jeżeli potraficie to unieść, ten gar, nalewamy brzeczkę nastawną. No dobra. Wyjdzie tyle, że będzie to zdatne do tego, żeby wlać do kega taką ilość. Keg nie musi być pełny, ma 18 niespełna litrów, więc te 16, 17, jak jeszcze coś tu opadnie, 16 litrów styknie w kegu w sam raz. Dobrze, teraz dodajemy drożdże. Tak się chłopaki rozbestwiły. Pamiętacie? Było tak dotąd brzeczki przedniej wlane. No w tej chwili to wszystko urosło. Bardzo ładny aromat chlebowy. O dziwo, bo to są piątki.
Pachną jak drożdże mokre. Ale przed tym dezynfekcja. Tutaj generalnie dbałem o to, żeby ta czystość była w miarę zachowana. Wiadomo, że to nie jest apteka, ale strzeżonego Pan Bóg strzeże. Jeżeli już testuje się piwo w browarze, no to chcę, żeby to było w miarę bardzo ładne. Trochę się za mocne światło, ale bardzo ładne, krótko mówiąc, drożdże. I cóż, zadajemy. Zadajemy te drożdże. Wszystkie nie weszły, no ale cóż. Myślę, że styknie. Ach, przecież to musi być wiadro z rurką. <laughs> Wziąłem takie po prostu. No dobra, niech takie jest na razie. Zajmę się tym za chwileczkę. Na razie nic się nie stanie, jak poleży sobie w ten sposób. No i to tyle, kochani. Jest tego piwa prawie 17 litrów. To dobrze. Postaram się je zdegustować tutaj na wizji, aczkolwiek zawsze obiecuję, a jakoś to wychodzi w ten sposób, że nie degustuję tych piw, bo po prostu ich nie ma. Za dużo chyba rozdaję. Powiem tak, niektóre są dobre, niektóre są niedobre. Zdarza się, ostatnio się zdarzyło w IPA, że zostały przegazowane. A to z tego względu, że nalewając kolejną, bo czwartą warkę piwa, najwyraźniej zrobię to niedbale, spiesząc się, i wlało mi się do jednej z IPA-ek mieszanina drożdży oraz chmielu. No to sobie wyobraźcie, nawet przy nagazowaniu 2,2, co się dzieje, jak się otwiera butelkę. Jest gushing, krótko mówiąc. Piwo jest pijalne, nie jest przegazowane, no ale Posiada cechy takie, jakie posiada normalny garz. Żeby nie rzucać słów na wiatr, bo powiedziałem Wam, że warzę dużo. Przede wszystkim testowo, bo no już tak jakby na własne potrzeby mam takie dwa pojemniki i generalnie piję w nich, jeżeli coś chcę się napić. Właśnie do takiego pojemnika, do Corneliusa trafi American Wheat. Ten American Wheat po prostu chcę szybko dosyć sprawdzić, dlatego będzie wlany do kega i tam za 3-4 dni, 5 będzie pity. A tutaj w lodówce, w witrynce takiej chłodniczej widzicie 4 kolejne piwa testowe. Tutaj dwa na półce i na dolnej ponownie dwa. Niedługo, myślę, że w sobotę będę te piwa rozlewał do butelek. No i cóż, i dalej, i dalej testował. No to tyle, jeżeli chodzi o warzenie piwa. Od dawna nie było na kanale Browar Gdynia. Jeżeli coś źle zrobiłem oczywiście, to piszcie tam w komentarzach, spoko. To jest zrobione, aby podtrzymać jakąś kontynuację Browaru Gdynia. No ale też pokazać w pewnym sensie, odkryć rąbka tajemnicy, nad czym pracuję, nad kolejnymi wypustami. A więc śmiało, jeżeli macie pytania, zadawajcie na Messengerze, na YouTubie. Jeżeli nie jesteście moimi znajomymi, musicie mi wybaczyć czasami. Zapominam o tym, wpada informacja nie do kosza, tylko do tego katalogu inne. Ostatnio coraz rzadziej go przeglądam, ale zdarza mi się o tym pamiętać. Pozdrawiam Was serdecznie i to tyle z mojej strony. Postaram się w przyszłym tygodniu, jak mówię, póki pamiętam, zdegustować czarną pszeniczną IPę. Mam już jej zdjęcie, tak w ogóle. Zrobiłem sobie zdjęcie przy przelewie. Przelewie, nalewie. Pokażę Wam mniej więcej, jak ona wygląda. Myślę, że ciekawie. To jest zdjęcie z browaru. Na białej kartce tak zrobiłem, żeby generalnie było widać. Tak będzie wyglądały nasze Czarne, pszeniczne IPA. Wiem, że ten obrazek niewiele mówi. Generalnie jest ciemno, podoba mi się, w miarę podoba mi się ten kolor. Jak już mówię, był mały problem, jeżeli chodzi o kolor. Ja chciałem, żeby ten kolor był jeszcze bardziej ciemniejszy. W tym IPA Glassie on jest, wydaje się ok, aczkolwiek wpada w taką miedź, chociaż ja to źle określam, mosiądz w ciemny brąz, bardzo ciemny brąz, a wolałbym, żeby wpadł w bardzo jasną czerń. No ale z tym jest, że tak powiem, no z tym jest problem, bo to nie jest tak, że wsypię więcej karafy 3 Special. No bo tutaj trzeba uważać, ona też odda, ku zaskoczeniu, odda paloność, a paloności w tym piwie nie ma być, tak? Ma być po prostu, ono ma być ciemne. Zresztą co ja mówię? Generalnie taki był mój zamysł, aby było ciemne i żeby było ciemne i było ciemne. <laughs> Parafrazując wypowiedź, tak? Ale że jest miło i że jest miło i że jest miło. Ma być ciemno, ma być bardzo aromatycznie. Poleciało teraz 13 kilo chmieli w zasypie do tej IPA-ki, także myślę, że to będzie kolejne piwo, z którego będę zadowolony. Na razie tak jest. Zobaczymy, co będzie. Mam już swoje wnioski co do Baby Jagi i poprawki. Jak na pierwsze piwo, takim moim skromnym zdaniem, chociaż kiedyś powiedziałem, że nie będę tego oceniał, jest ok, jak na pierwsze piwo, ale no oczywiście uwagi mam, nieraz i spore uwagi mam do tego piwa ja osobiście. Myślę nad tym, żeby je powtórzyć jako taki zimowy pszeniczniak, jako takie piwo sesyjne, bo ten, kto pił z beczki, to potwierdzi, że jest fajnie z aromatem w beczce, w butelce jest gorzej. Pasteryzacja nie, po prostu zawiera trochę aromatu, nawet więcej niż trochę. No ale mam już na to pewien sposób. Zamarudziłem. Cześć chłopaki, cześć dziewczyny.